Pan poseł Grzegorz Braun z Konfederacji zada pytanie w sprawie członków Rady Ministrów i pracowników administracji rządowej posiadających obywatelstwo inne niż polskie. To pytanie jest skierowane do prezesa Rady Ministrów, w imieniu którego odpowie prezes, szef służby cywilnej, pani minister Anita Noskowska-Piątkowska. Bardzo proszę, panie pośle, o pytanie.
Szczęść Boże, pani minister. Kłania się Konfederacja. Pod koniec kwietnia zapytałem pana ministra Sikorskiego, który tutaj wygłaszał swoje expose, o to, kto w kierownictwie jego resortu byłby posiadaczem więcej niż jednego polskiego paszportu. Ku mojemu zaskoczeniu, bo myślałem, że będzie się bardziej wykręcał, pan minister Sikorski wskazał natychmiast swojego wiceministra Bartoszewskiego i poinformował, że posiada on brytyjski paszport. Ale, dodał od razu minister Sikorski, to przecież sojusznik, więc wyraził przypuszczenie, nie będę miał nic przeciwko temu. Otóż mam, ponieważ sądzę, że z jednej strony najważniejsza kwestia to jest swoistość polskiego interesu, polskiej racji stanu, swoistość, a zatem nietożsamość z racją i interesem jakiegokolwiek innego państwa. I to jest pierwsza kwestia. A druga to jest ewentualny konflikt interesu samego Władysława Teofila Bartoszewskiego, jego ewentualne wewnętrzne rozdarcie, bo przecież musi on pozostawać lojalnym obywatelem, poddanym korony brytyjskiej, skoro korona brytyjska wyposażyła go w paszport brytyjski i tego paszportu mu nie odbiera. Skoro zatem jest on lojalnym poddanym brytyjskim, no to jakżeż może reprezentować interesy Rzeczpospolitej Polskiej, narodu polskiego w relacjach nie tylko z samą koroną, ale także z państwami od korony zależnymi i tak dalej, i tak dalej. I w związku z tym zainspirował mnie minister Sikorski do zadania pytania o to, jak sprawy mają się w ogóle w administracji rządowej i czy wielu tam macie takich jak minister Bartoszewski, posiadaczy obcych paszportów. Bardzo proszę pani minister o odsłonięcie tej rzeczywistości.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, panie marszałku.
Bardzo proszę. Dziękuję bardzo, panie pośle. Zrobiło się miło.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, odpowiadając na pytanie panów posłów w sprawie innego niż polskie obywatelstwo członków Rady Ministrów i pracowników administracji rządowej, czyli mówimy o członkach Korpusu Służby Cywilnej, których jest ponad 119 tysięcy, informuję, że takie dane nie są zbierane i nie są przetwarzane w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, więc takich danych nie posiadam. Natomiast wydaje mi się, że ważne jest, żeby podkreślić, że posiadanie przez obywatela polskiego więcej niż jednego obywatelstwa, co do zasady, z małymi wyjątkami, nie jest przesłanką do ograniczania praw obywatelskich, w tym możliwości dostępu do służby publicznej. I na tym bym skończyła. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pytanie dodatkowe, panie pośle.
No jednak historyczny moment, coś niesłychanego, <laughs> coś niesłychanego. Pan premier i pani szefowa służby cywilnej, poinformowani wcześniej, że zadajemy takie pytanie, nie uznali za stosowne przygotować się do odpowiedzi. Pani minister wystąpiła tutaj po to, żeby powiedzieć, że nie odpowie. Ja zatem wzywam panią minister do tego, byście państwo odrobili lekcję i proszę bardzo pana marszałka o zobowiązanie pani minister do dostarczenia odpowiedzi klubowi Konfederacja na piśmie. Bardzo proszę, jeśli państwo nie przetwarzacie takich danych, to je przetwórzcie. Ja pytam bardzo konkretnie, kto jeszcze poza wiceministrem Bartoszewskim jest lojalny wobec innych państw, a zatem może znajdować się w konflikcie lojalności wobec państwa polskiego.
Bardzo proszę.
Może dla urozmaicenia jeszcze jedna prośba, panie marszałku, jeśli pan pozwoli. Będę również zainteresowany danymi zbiorczymi dotyczącymi poprzednich kadencji i poprzednich rządów. Tak z 10 lat może na przykład pani minister zechce sprawdzić, kto był nosicielem obcych paszportów, a jednocześnie należał do rządu i podległych rządowi jednostek.
Bardzo proszę, pani minister.
Dziękuję bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja tylko w uzupełnieniu, tak jak powiedziałam, takich danych nie zbieramy i nie przetwarzamy w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, dlatego że nie ma do tego podstawy prawnej. Jeżeli nie ma podstawy prawnej, to organy władzy publicznej nie mogą zbierać takich danych. Byłoby to zbieranie nadmiarowe i mogło być niezgodne z prawem. Dlatego takich danych nie zbieramy i nie przetwarzamy. Tyle mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, pani minister.
Panie marszałku, czy pan pozwoliłby mi 30 sekund jeszcze?
Przechodzimy, nie, nie pozwolę. Przechodzimy do następnego pytania. Następne pytanie zadadzą posłowie Joanna Borowiak i Waldemar Andzel z Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość. Pytanie to dotyczy opóźnienia w podziale środków na zakup samochodów ratowniczo-gaśniczych dla jednostek OSP oraz ich wysokości zaplanowanej przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji na 2024 rok. To pytanie jest skierowane do ministra spraw wewnętrznych i administracji. Odpowie podsekretarz stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji pan minister Wiesław Leśniakiewicz. Bardzo proszę panią poseł Joannę Borowiak o zadanie pytania.
Dziękuję, panie marszałku. Wysoki Sejmie. Nikogo nie trzeba przekonywać, że ochotnicze straże pożarne są formacją jedyną w swoim rodzaju. Działają społecznie na zasadzie wolontariatu, niosą ratunek dla życia i zdrowia ludzkiego, dla mienia ludzkiego. Dla Prawa i Sprawiedliwości było oczywiste, że priorytetem jest wsparcie dla państwowej, ale także dla Ochotniczej Straży Pożarnej. I w lutym zawsze każdego roku druhowie czekali na listę nowych wozów strażackich. Było to bardzo często dla nich najważniejsze, czy otrzymają nowy samochód, czy nie. I tylko w ubiegłym roku, przypomnę, dofinansowaliśmy zakup 675 samochodów. No ale przyszła zmiana, przyszedł nowy rząd i tutaj również pojawiła się zmiana. Druhowie niecierpliwili się, dopytywali w MSWiA, dopytywali wszędzie, gdzie mogli i otrzymali informację lakoniczną, taką, to jest cytat. Informujemy, że nadal trwają uzgodnienia w tym zakresie. Mało tego, otrzymali również informację o tym, że w bieżącym roku uda się dofinansować zakup około 230 pojazdów dla jednostek OSP. To naprawdę jest niewiele, przypomnę, 675 tylko w ubiegłym roku.